Wow! Ale wariaty! Kopcik będzie M300 jechać.
M300!
Damy radę! Pokażemy, kurde, jak iamelectric sprzęt jedzie. Jesteśmy już na zawodach. Tutaj Caofen, którym dzisiaj startuję, także 12 kW, przypominam, 408 Nm w piku. Zobaczymy, jak sobie dzisiaj poradzę. Ostatnio jak startowałem, to niestety miałem 73% baterii na starcie. Dzisiaj już tego błędu nie popełnię. Mamy 100% baterii, także mam nadzieję, że dojedzie do końca. Mamy dużo surronów. Tutaj jest nasz buggy elektryczny Ultra B. Także jest tych elektryków. Guwera, surron. No już chyba sprzedany. Niedługo będzie Starkiem jeździł. Także zobaczymy, jak Stark Varg będzie wyglądał, jak będzie latać na kole. Podejrzewam, że będą grube materiały. Na M300 będzie startować kopcik. Także zawodnik już jeździł na tym sprzęcie, testował, także zapoznany jest. Zobaczymy, jak wypadnie. Tutaj mamy 6 kW, 380 Nm w piku, ale naprawdę robi robotę. Surron Light B 6 kW nie ma szans. Całkiem inaczej przyspiesza. Tutaj Can-Am Maverick, to już jest wersja jakaś pomodzona. Zawodnicy się ustawiają na przeglądy techniczne. No jest od groma spalinowych crossów. Elektryków troszkę mniej. Chwila rozgrzewki, zaraz będziemy startować. Tutaj Maverickiem ciśnie. Jesteśmy teraz na przeglądzie technicznym, także czekamy w kolejce. Zaraz się dowiemy, czy możemy wystartować, ale jak w tamtym roku wystartowaliśmy, to myślę, że nie będzie tym razem problemu. Kopcik będzie M300 jechać.
M300!
Damy radę, pokażemy, kurde, jak iamelectric sprzęt jedzie.
Ale po takim wystartowaniu tam się taki serwis przyda.
<laughs> Daniel.
Ostatnie słowa przed startem?
Ostatnie? Może pierwsze. Zobaczymy, jak to będzie. Konkurencja jest spora. Moce silników poważne. Mamy 0, 44 kW.
Się nie wywrócić i będzie dobrze. Taktykę trochę zmienimy, nie będzie teraz na Sport Plusie, nie będzie od razu pałowanie, tylko na sporcie delikatnie i aby baterii wystarczyło i później najwyżej na końcu się da Sport Plus i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także zobaczymy M300, jak sobie radzi, bo to jest, jestem najbardziej ciekaw tego.
Nie, a gdzie ta woda jest?
No i dobra, tutaj kopcik M300 już przygotowany na rozgrzewkę, jedziemy jedno okrążenie zapoznawcze. No i zobaczymy, jak sobie poradzimy. No ja myślę, że M300 tutaj zrobi fajny, fajny wynik, bo ma potencjał. Kopcik też kozak, dobrze jeździ, już przyzwyczajony, trochę polatał nim. Tak. Okrążenie zapoznawcze zrobione. 92% baterii. Mamy Starka tutaj, tu takie mocniejsze maszyny. Tutaj mamy Surron Ultra. Tam mamy Roberta ze swoim motorkiem, który sam zbudował. Poszli. O tu, żeby się nie wywalić. Ohoho. Było wariaty. Tutaj na spokojnie. Nie ma co wariować. M300 jedzie! Nasz główny bohater. Dobrze, kopcik ciśnie, dobrze. Wow. Ale wariaty.
Kurwa! Max, wybaczam ci to!
Dobra, trzeba uciekać. O, ziomuś tutaj, kurczę, muszę uciekać od niego, bo jest danger.
Max gleba, dawaj, wstawaj! Dobra, jedna gleba musiała być, no. Druga gleba.
O nie, Stark Varg mnie dogania. No kurde. Ale dzik.
Hehehe. Ale widziałem, tam dobrze staliście, krzyczeliście cały czas. Dzięki, mordeczki.
Mówię, tym razem się udało. Zostało 21% baterii jeszcze, także nie wiadomo, zaraz zobaczymy.
Które miejsce na razie nie wiadomo, nie? Obstawiam, że czołówka. To Darek też wysoko.
Ciekawe właśnie.
Dałem radę przejechać całe.
Dałeś mu?
No, ale bo ostatni pewnie byłem.
Wiesz co, kilku odpadło, nie? Kilku nie dojechało w ogóle, także to nie jest zły, to jest dobry wynik.
No, ale właśnie nie licząc tych, co poodpadali. To i tak będę ostatni. <laughs>
Dobrze jest, to jest, wiesz, mała, mała moc.
Najważniejsze, że M300 przejechał cały i...
No, przejechał, ale...
Ale co, na dwóch bateriach czy była zmiana?
Tak, była druga bateria.
Była wymieniana, ale pod koniec. No, mało, mało brakowało, nie?
Mamy listę. Także udało się. Czwarte miejsce w zawodach.